Wezmą nas teraz ludzie na języki. Skandal będzie jak nic. Ona ma rodzinę, a Mickiewicz jest ojcem chrzestnym jej córki. A ze swoim romansem to już się nawet za bardzo nie kryją. W początku owszem, nie powiem, dyskretnie te swoje schadzki urządzali. A teraz ona głośno mówi, że jak tylko Mickiewicz zechce, to ona rodzinę zostawi i na emigracji z nim zamieszka. <laughs> Jak ją znam, to wcale nie żartuję. Taka ta ich romantyczna miłość, że tylko ludzi ogłupia.
Konstancja Lubieńska, znana sawantka wielkopolska, urodzona czternastego lutego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Krzekotowicach koło Gostynia, znana jest dziś głównie ze swego burzliwego romansu z Adamem Mickiewiczem w Śmiełowie. Atmosfera skandalu otaczająca całą sprawę niekiedy przesłania rzeczywiste walory Lubieńskiej jako pisarki, publicystki, łączniczki działaczy emigracyjnych z krajem. Znana też była ze swych akcji charytatywnych i aktywnego poparcia dla nauki. Konstancja Lubieńska spoczywa na cmentarzu w Buszewku. czternastego lutego tysiąc osiemset siedemnastego roku zmarł ksiądz Onufry Kopczyński, pedagog, autor pierwszej gramatyki języka polskiego. Urodzony w Czerniejewie koło Gniezna, wstąpił do zakonu pijarów, a potem uczył w szkołach pijarskich i w Kolegium Nobilum Stanisława Konarskiego. Był członkiem komisji do ksiąg elementarnych i bliskim współpracownikiem Stanisława Kostki Potockiego. czternastego lutego tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku w Solcu urodził się Zygmunt Gorgolewski, jeden z najbardziej znanych architektów polskich drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Gorgolewski przebudował między innymi Pałac Królewski w Berlinie, a w rodzinnej Wielkopolsce pozostawił budowlę w Oporowie koło Wronek, Smogulcu, Kobylnikach koło Szamotuł, Kościankach, Siekotowie i Wrześni.
On też był projektantem pierwszego gmachu Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk, a w dalekim Lwowie słynnego Teatru Miejskiego. Aula Nowa to reprezentacyjna sala koncertowa Poznańskiej Akademii Muzycznej imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Zaprojektował ją Jerzy Gurawski. Sala już jest jedną z wizytówek miasta, a dla melomanów miejscem o wyjątkowej urodzie i akustyce. Właśnie czternastego lutego dwa tysiące piątego roku odbyła się uroczystość podpisania aktu erekcyjnego i wmurowania kamienia węgielnego pod budowę auli nowej.